Już, dobra, cześć widzowie. O, Mieszko, chodź tu, chodź tu.
Cześć widzowie!
Martin, Martin! O, ja znam takiego Martina. Mieszko, chodź tutaj, chodź tutaj.
Ja?
No,
A ma ile osób?
no 5, 5, 5, 5, 5. Niech grają z nami ten, nie gra z nami ten noob.
Ej, pewnie dlatego, że oni cię oglądają może. Ale ten noob ma koszulkę Viniciusa Juniora.
A no? A ja jestem za Realem. Ej, to... Ej, ale ja im nie mówiłem, że ja widzom nie mówiłem, że jestem za Realem.
Ale może oni też są. Ale widzowie, tylko Barca.
Nie no, nie, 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 nie słuchajcie go. Hala Madrid.
A wiesz, że z nami jest jakiś gościu, co przetrwał 100 parę dni?
No, ale ja jestem od niego lepszy. Ty jesteś trzeci najlepszy, a ten typ jest najsłabszy, ten taki.
Ten co 4 dni.
No, ten co ma koszulkę Real Madrid. O, widzę cię, widzę cię.
A jeden ma koszulkę chyba.
Ej! Garnacho. On ma Garnacho. A jaką ty masz klasę?
Nie wiem.
<laughs>
Seba Kwiatuski.
A i ja z Mieszkiem chodzę do tej samej klasy. Teraz idziemy do trzeciej.
I do tej samej szkoły, i do tego samego przedszkola.
No.
No.
No, tylko że ja nie chodziłem do żłobka, a ty chodziłeś.
No. Ty, panie Wilku, ty się... Ja biję pana Wilczka. Tymek zabiłem nam pana Wilczka.
Tylko. Czekaj, bo są jeszcze takie rzeczy.
Ej, a wiesz, jaki to jest plus, że ty nagrywasz?
Jaki? Bo ty byś nie mógł?
Że na przykład jak grałem 99 nocy w lesie, co nie?
No.
No to mogą z nami dzięki temu procy twoi widzowie z nami grać.
No mogą, mogą.
No bo raz.
A ja se dam tutaj wszystko. Ej, daj jedno drewno tutaj.
A ja nie mam drewna.
A to pozbieraj.
Ja idę ryby połowić, żebyśmy mieli jedzenie.
No ja też.
A nie, bo ty nie oglądałeś takiego TikToka, ale ten czajnik zrobił takiego TikToka, że niby, że ma ich koszulkę Friends i że niby robi fish i że ma rybki ze swoich przyjaciół. Tak fish, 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 fish. Let me see my car right now.
I widzowie, jakby co, to pierwszego dnia jeleń nie atakuje.
No chyba już wiedzą, ale zależy. Może nie wiedzą.
No nie. No nie da się tej ryby złowić.
Łowię. Nie! Łowiłem taką dobrą. Okej, teraz słabą.
A potem się rozpoznaje, że się łowi. O, łowię!
Czekaj.
Złowiłem!
A jeśli to jest twoja pierwsza rybka?
Moja pierwsza.
A, to spoko. Moja nie pierwsza.
Moja kolejna.
No jak ja nie mogę tak zepsuć. Dobra, teraz słaba. Ja zaraz pozbieram te ten. Co, Mieszko? No nie zbieraj, nie zbieraj, nie zbieraj. Bo zaraz będziemy zbierać.
Gdy było to kółko, to lepiej brały. Wilku, co ty tu robisz? Wilki się na nas rzucają.
Ja go zabiję, bo ja mam aliena.
O, mam branie.
O nie.
O kurde, nie udało mi się. Wypadła mi wędka.
Tutaj, tutaj, tutaj. Ej, Garnacho chcę wziąć.
Ej, wędka! O, no tutaj, tutaj. Dzisiaj atak. Chyba.
Jak to? A, nie, nie ma ataku.
Nie, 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 wyrosły. Wyrosły, po prostu tak. Ej, idę odnieść do ogniska te. O kurde, idę uratować dziecko.
A po co?
Bo już widzę tego. Idę uratować dziecko.
Spoko. Ja nie wiem, w którą stronę.
Ej, bo teraz dziecko jest przy biomie zimowym, a w biomie zimowym jest.
Jest najgorzej.
Ej, ktoś już stworzył I uratowałeś dziecko już.
No tak, a co ty sobie myślałeś? Ej.
Ej, zostańmy gramy.
No. O, bo oni zrobili to. Oni zrobili taką pułapkę, wiesz, o co chodzi.
No ja wiem, na niedźwiedzie. Ej, drugiego dnia to lepiej już jest. Dobra, teraz będzie... Moja wędka się zaraz chyba popsuje.
Ja mam trapa.
No wilku głupi, no głupku ty. Ej, jakiś gościu mnie uratował w ogóle.
A co ty dedłeś?
Nie, ale zaczął mnie ratować, gdy mnie wilk atakował. O, żyję, ubranie mam.
Ale jaki gość?
No ten lepszy.
To ten,
Ten, co nie ma koszulki Winicjusza.
ja biorę dobrą torbę.
Prawie dedłem przez wilka.
Spoko, ja jestem hungry.
Dobra, ja dziewczynka, to zjedz rybki. Tutaj przecież dużo jest.
Ej, widzowie.
Ej, no jak ty tu wskoczyłeś, głupi? Ej, dosłownie, zaraz dednę, zaraz dednę.
Widzowie, czekajcie, bo my... No, bo mamy kłopoty. Może się odezwiemy jak... Albo nie, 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 nie. Nie będziemy ten.
Ja mam ogromne kłopoty z tym. Trzeba iść po te ryby w tym stawie.
Ale Mieszko, bo...
O nie.
Widzowie, wy w ogóle... Sorry, jak nas trochę nie słyszycie, bo my cały czas mówimy. Tylko jak nas nie słyszycie, to ten, bo trochę daleko jestem. Jak nas nie oglądacie, to nam będzie smutno, ale my się tak staramy, że myślę, że nas oglądacie.
I lajkujcie i subskrybujcie ten kanał, bo się naprawdę opłaca.
No tak, bo brainroty rozdajemy. I to za free, za free.
No ale nie dlatego się opłaca, ponieważ to jest fajny kanał i wiecie. I będziemy dodawać do znajomych w ogóle.
To prawda i będziemy razem grać.
No.
Z wami oczywiście, żeby nie było.
No i nagrywać filmiki do tego.
No.
Dobra. Ej, o dobra, dobra, już nic, już nic. Szybko, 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 szybko. Tutaj.
Jakbyśmy widzowie z wami teraz grali na przykład 99 nocy w lesie, to wiecie, nie wiadomo, czy teraz z wami nie gram, bo może wy jesteście naszymi widzami. No ale jakbyśmy teraz z wami grali, no to jak chcecie, to możecie nas dodać.
No Mieszko, tylko że to nie jest live, to nie jest live. To zaraz dodamy, czyli może jak się skończy runda.
Od razu wam mówię, jak ja się nazywam. Ja się nazywam I, P, P, H, A, M, K, A, a ty to chyba tylko wiecie.
Ej, nie wiesz co? Mieszko, ja tak to zrobię.
Kółko jest, które ciebie było. O kurde, ja się zatrzasnąłem! Pomocy, wilk mnie goni!
A gdzie?
Tymek, ja dedam, ja dedam, ja dedam.
Po co? Dobra.
Kurde, o mały włos dedłem.
Okej. Ja mam pada, co mi się rusza, więc teraz będzie najgorzej. Mieszko, nie kupuj tych logwali, bo one nic nie robią.
Ja mam po polsku, więc nie wiem, o co ci chodzi nawet.
O ten płot taki.
A, wiem, bo i tak przecież mogą tu i marchewki teraz potrzebuję do tej pułapki.
Od ściana dzienników.
Ej, Tymek, w sumie możemy do nich napisać, czy są naszymi widzami.
Ale oni są chyba z Anglii. Bo oni po angielsku.
No jeden chyba, no właśnie jeden chyba jest za. Chyba, że ty masz z dubbingiem też.
Znaczy ja mam wszędzie, nawet i w Hiszpanii te filmiki chodzą.
Tak, ale czy ty masz to z dubbingiem?
Jakim... A, no nie wiem.
Bo jak masz z dubbingiem, to w sumie mogą być twoimi fanami.
Tylko że ja dopiero wczoraj zacząłem, ja dopiero wczoraj stworzyłem ten kanał i dopiero dzisiaj nagrywam, więc nie jest to raczej możliwe.
O, mam żranie. No raczej nie.
Ej, bo ty masz w ogóle trzy lajki. Jeden ode mnie, jeden od ciebie, a jeden od kogoś.
Ale co? A no, tak, tak, tak.
No bo ty... No i ktoś ci zalajkował.
Ej, w ogóle jest najgorzej z tym. Najgorzej jest z...
Ej, patrz, to ja złowiłem metal.
Pewnie ktoś może rzucił, ale da się. No mówiłem właśnie, że z ogniskiem jest najgorzej.
O kur...
Kto to kupił tą pułapkę?
Ej, wcale nie ja.
Mieszko, coś ty zrobił? To się nie opłaca.
Kurde, niebieskie drewno. Nie.
No, wkurzony jeleń.
Kurzony. Nie, jakieś... O kurde. Ej, ja słyszałam sowę.
No to brawo.
Nienawidzę wkurzonego jelenia.
Nie, że...
Kurde.
Jezu! Wkurzony jeleń!
Jakbyście nie widzieli teraz, jakbyście nigdy nie widzieli wkurzonego jelenia, to teraz na tym odcinku <laughs> zobaczycie raczej.
<laughs> Dead!
Nie!
Sam zostałeś.
<laughs> Drapnął mnie.
<laughs> Nie, teraz my sami zostaliśmy na tym serwerze. Ej, jak ja ten, co ja robię?
Tylko, a, drapnął mnie kupek. O kurde, walnąłem. Nie!
Dobra, kolejna runda, tylko musimy...
No to chyba...
Mieszko, dołącz do mnie, bo sami nie będziemy grać, bo to jest takie... Bo ktoś musi nam zbierać drewno, ale to ja mogę dzieci ratować.
Chyba ja muszę coś odpuścić, bo ja niestety dałem, że od nowa zagrajmy. Więc nie dołączaj do rundy. A dalej trwa odcinek.
No dalej, co ty se myślisz? Ej, ja nie wiem, czy ja się zmienię czasem na medyka klasę. Zadymiarz. Ej, ale wiesz, ja bym najbardziej chciał tą klasę. Tą prymanic, coś tam.
Ja bym chciał cyborga.
Czy byś chciał cyborga? Ja albo zabójcę, albo pyromanik.
Ale ja mam tylko jednego klejnota. Ej, nie mam, nie, ja nie mam tylko jednego, bo odbieram, odbieram, odbieram i mam 25.
Jeden.
Ej, można coś za 20?
A ja mam 38.
Ej, poczekaj, Tymek, bo chcę zobaczyć, czy coś można. Ej, a opłaca się złodziej?
Nie, ja właśnie go kupiłem i się nie opylało, bo masz o dwa miejsca w tym. W sumie on jest dobry nawet. W sumie
To mam go kupić?
jak chcesz.
Dobra, to go kupiłam.
Czekaj. Czekaj, ej, poczekasz chwilę?
Hmm?
Czekaj. Widzowie, zaraz wrócę. No Mieszko, czemu cały czas dzwonisz?
A ty się rozłączyłeś.
No bo mówiłem ci, że zaraz zadzwonię.
A, to sorry. Ja nie słyszałem chyba. A teraz już też się musisz rozłączyć, czy już możesz?
Nie.
A dalej trwa ten odcinek, czy nie?
No, Mieszko, dalej.
Tymek, wychodź, no nie. Ty poszłeś z jakimś gościem.
Nie poszłem.
Jak u mnie pokazuje, że ty poszłeś.
Dobra, ja nie gram 99 nocy. Widzowie, na razie kończymy.